Moja przygoda z Gdańskiem też zaczęła się stosunkowo niedawno i schodziłem troszeczkę tutaj z Stary Gdańsk. Także nie czuję się tu obco, mam pewien sentyment do tego miejsca. Natomiast jeśli chodzi o moją obecność w związku z obrazami Grażyny, jeżeli tak można to jakoś połączyć, to jest stosunkowo proste, co ja tu robię. Otóż my się wypowiadamy w pewnym sensie w podobny sposób. To znaczy bardzo istotne są dla nas symbole, dla Grażyny i dla mnie. I teraz tak, ja nawet coś napisałem dla Państwa, ale myślę, że to musi jednak poczekać, to czytanie, bo te obrazy są przed nami i trudno by mi było wprowadzić taki rodzaj chociażby powierzchownego abecadła, ponieważ symbol przemawia do człowieka. Symbol w ogóle jest dość takim, on ma pewną, jakby to powiedzieć, on ma pewne cechy takiego człowieka, który robi żarty, robi sztuczki. Znaczy tak, możemy przechodzić wielokrotnie ulicą, powiedzmy ulicą, czy patrzeć na obraz na przykład, czy przechodzić ulicą i nie widzieć czegoś, pewnego symbolu, powiedzmy. I teraz tak, w momencie, kiedy go zauważymy, to jest dla nas coś szczególnego. To jest szczególny dzień, ponieważ przechodzimy tą ulicą już 29 rok i okazało się, że 12 września 2013 roku na tym gzymsiku tam zobaczyliśmy taki symbol, takie wygięte coś i zaczynamy się nad tym zastanawiać, co to jest to wygięte coś i grzebiemy tam po jakichś ilustracjach, po czymś i okazuje się, że to jest triskiel. Triskiel, który był dla ludów, którzy byli jakby ich przewodnikami duchowymi byli druidzi, był to symbol Trójcy.
I akurat o tym powiedziałem, bo to był dla mnie taki szczególny moment w życiu, kiedy idąc ulicą, nie, przepraszam, to było w kawiarni, znalazłem pierścionek na podłodze, zapytałem ludzi pracujących tam, czy ktoś mówił o pierścionku i zostawiłem go na 10 dni. Powiedziałem, jeżeli za 10 dni nikt się nie zjawi, to będzie mój pierścionek. I właśnie na tym pierścionku był triskiel. I od tego zaczęła się moja szczególna sprawa z symbolami. One już się gdzieś, gdzieś, gdzieś ciągnęły wcześniej, ale w tym momencie jakoś tak, no jednak, jeżeli człowiek znajdzie złoty pierścionek z brylantem, to też będzie się zastanawiał, czy to coś przypadkiem nie znaczy. Nawiasem mówiąc, znalazłem kiedyś złoty pierścionek z brylantem i tak długo, to było w Chicago, i tak długo czekałem na to, że się coś wydarzy w związku z czym i się nic nie wydarzało, że podarowałem ten pierścionek pewnemu reżyserowi rosyjskiemu, który miał jęczmień na oku. Powiedziałem, żeby sobie posmarował, że to ponoć przechodzi od tego. I on wziął ten pierścionek, już mi nie oddał, a ja go nie chciałem z powrotem, bo ja chciałem mu jakby oddać ten pierścionek, bo on mnie rozczarował. Bo jakoś tak z pierścionkiem, prawda, to kojarzymy jakieś takie rzeczy z welonem związane, z marszem, a on nic i nic i nic. I teraz tak, proszę Państwa, unikam troszkę w sposób celowy nawiązywania do alfabetu, który jest tutaj rozbudowany tak pięknie. Oczywiście najbardziej rzucającym się w oko symbolem u Grażynki jest symbol spirali. Jest to przepiękny symbol i mimo że obecny w naszym życiu, właściwie niemal na każdym kroku, co nie znaczy, że to jest banalne, właśnie za chwilę do tego dojdę, jak niebanalny to jest symbol, aczkolwiek tak obecny w naszym życiu. Wiecie Państwo, ja mam kołdry, te poszewki na kołdry, które mama kupuje. Nie wiem, jak to się stało, ale one jakąś taką żywotność mają, że już mają po 30 lat i jeszcze takie, może nawet są tam dziurki jakieś, ale jakoś tak nie mam siły ich wyrzucić, może w związku z tym, że są od mamy i taki ręcznik frotę z Prudnika. I z olimpiady w Meksyku chyba. Tam, no to może później troszkę. Odrobinkę później to było. I nie, trudno aż w to uwierzyć, ale coś mnie tknęło i tak rozłożyłem ten ręcznik ostatnio, patrzę, a tam tak, ryby.
No bardzo mocny symbol, ryba. Trójkąty, kwadraty. Patrzę, to moja mama tak w symbolach siedzi, nawet ja nie wiedziałem, że ona ma takie zacięcie do tego. I przejrzałem potem z ciekawości te kołdry, które ona mi kupuje. I tam, proszę Państwa, pełno spirali na tych kołdrach. Więc sobie, no jednak matka okazuje się, że jest tajemniczą istotą. I tak przez te kołdry i ręczniki to odkryłem. I teraz tak, symbol spirali, tak niewinny i tak oczywisty i tak wszechobecny w naszym życiu, odwołuje się jednak do największej, największej zagadki naszego życia, do której dochodzimy de facto bardzo długo poprzez serię małych takich iluminacji, chociażby takie jak triskiel, jak inne symbole, które zwracają naszą uwagę, znaczy pojawiają się jakby po raz pierwszy w miejscu, w którym zawsze były, a myśmy ich nigdy nie widzieli. Ale ten trickster tak zwany, czyli ten żartowniś, który tkwi w symbolu, polega na tym, że w momencie, kiedy symbol ujawni się w naszej świadomości, to de facto on nas zabiera do miejsca, z którego pochodzi, czyli de facto z powrotem do nieświadomości. Taka jest droga, że po prostu, żeby opowiedzieć o świecie niewidzialnym, którego tak często nie rozumiemy, ponieważ nie widzimy, ani nie jest on poznawalny do nas przez żaden ze zmysłów, wliczając w to rozum, wzrok, myśli, wyobraźnię nawet, że po prostu naukowcy nazwali to wszystko ciemną masą, ciemną energią i ciemną dziurą. Ale tak naprawdę to jest przezroczyste. Czyli to jest wszędzie, między nami i w nas. Każdy z nas w 90%, w 99% nawet, składa się z siły życiowej. I tylko 1% to jest ta reszta. Niewidzialny świat, do którego nas zaprasza Grażynka. Niezwykle piękny, niezwykle subtelny i wyposażony właściwie w nieskończoną gamę symboli. Już nie wspomnę nawet o czerni. Chociaż mnie kusi.
Śmiało.
Bo proszę Państwa, dusza zawsze, my tak jesteśmy nauczeni jakby i poinformowani, że dusza budzi się do światła, ale dusza też budzi się do ciemności. Ponieważ kiedy weźmiemy tą całość, to ta całość jest właściwie ciemnością, w której światło jest tylko odrobinką, tylko malutką odrobinką. Więc budzenie się ciemności, budzenie się duszy do ciemności jest równie świętym zajęciem, jak budzenie się jej do światła. I teraz głębia ciemności jest tak wielka, że właściwie nie można jej zrównoważyć jak gdyby taką symetrią i powiedzieć, że światło ma też tyle odcieni. Okazuje się, znaczy trudno powiedzieć, okazuje się, możecie mi Państwo nie uwierzyć, ja nawet sam sobie nie wierzę, ale ciemność ma nieskończoną ilość odcieni. I teraz najpiękniejsza rzecz w tym wszystkim to jest taka, proszę Państwa, że ten świat jest powoływany do istnienia przez patrzącego. I bez patrzącego tego świata nie ma, ponieważ przepięknie jest wyjaśniona pierwsza literka Alef. Jak powstała literka, która otwiera hebrajski alfabet. Więc Bóg ją stworzył, ale teraz, żeby ją stworzyć, to musiał z nicości, z tej pustki kwantowej, o której już wiem, że to jest pustka kwantowa, musiał zrobić coś, co by mu stawiło opór. Już nie będę mówił, jak fala kwantowa powstaje, bo byśmy nie skończyli tego tematu przed północą, ale musicie mi uwierzyć, że musiał stworzyć coś, co mu stawi opór. I stworzył chmurkę taką. I jak z tej nicości to nic zobaczyło chmurkę, to w tej chmurce mogło zobaczyć siebie. I lustra są również obecne, proszę Państwa, u Grażynki. Nie chcę palcem pokazywać. I jak proszę zobaczyć, jak pięknie lustro u Grażynki działa. Właściwie bardziej jak lustro, to ono działa jak okno. Jak okno, które zaprasza nas do tego wymiaru kontemplacji, czyli krótko mówiąc, jak ikona. I teraz ten się przejrzał w tym, ten twórca, i kiedy siebie zobaczył, wtedy narodziła się świadomość. A kiedy się narodziła świadomość, to wszystko się zaczęło. Czyli krótko mówiąc, my, kiedy patrzymy na coś, to to coś istnieje. Bez nas, bez obserwatora świat by nie powstał. Z nicości, z pustki nie powstałoby to coś, bo to coś musi obserwować. I to jest ta świadomość, która tutaj jest zaklęta u Grażynki w tym, co ja niestety zwerbalizowałem.